Na kompanii pobudka!
Tu ma orła.
Gdzie ma orła? Pokaż, Stasiek.
Tu.
Tak, gdzie ma odznaczenia?
Tu.
I co ma na sobie ten żołnierz? Mundur?
Mundur.
Taki sam jaki ty masz, tak? To jest oryginalny mundur Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, tak?
Tak.
Ten żołnierz, który jest obok nas, walczył na Monte Cassino, pod Tobrukiem i walczył z Niemcami o Polskę, tylko że na Zachodzie i w Afryce.
Na.
I jak hymn śpiewał, jeszcze Polska. No, śpiewaj. Nie wstydź się, dawaj. Nie zginęła, póki my żyjemy.
My żyjemy.
Co, co nam obca przemoc wie?
Jesz. Mówcza kieła.
Szablą
Odbierzemy.
marsz
Masz do groszki ziemi włoskiej do Polski.
za twoim przewodem złączył się z narodem.
Im przerodem łączył się z narodem.
Co masz na głowie?
Furażerkę powiedz.
Porażerkę.
Żołnierza.
I co tam z przodu jest na, takiego metalowego? O tu.
O.
Co?
Co to?
Orzeł.
Orzeł.
Może, dobra.
Orzeł. A teraz co masz na głowie?
Czapkę.
Nie, teraz to masz podhalański kapelusz. Też jest z orłem.
Już jest bardziej współczesny, tak? A teraz zaraz pokażemy, co żołnierz miał w swojej walizce, tak?
To ma żołnierz walisz.
Jak się nazywasz?
Ja się, ja jestem Stasiu Szakowski.
I co chciałeś zrobić dzisiaj? Zaprezentować wam wszystkim, moi mili, żołnierza, tak?
Oj. Tak.
No i co? Pokaż, co żołnierz miał na wyposażeniu swoim. To, co trzymasz w rączce?
To trąbka.
Pokaż trąbkę.
Sygnałówka tak zwana, tak?
Tak.
No to trąbnij na niej. Jak słoń Benjamin normalnie. I teraz pokaż żołnierza. Co żołnierz miał?
No chodź, pokażemy.
Pokazujemy, tak? To są?
Hmm?
Co to są? Od?
Od dnia
Znacze. Tak, to jest?
nóż.
Tak, to są?
Zdjęcia pamiątkowe.
Tak. Tutaj jest właśnie w tym ubraniu ten pan. Ten pierwszy. I ten pan gdzie walczył?
Też
We Włoszech, tak? Na Monte Cassino i później jeszcze w Tobruku walczył.
do
Gdzie walczył?
do bruku.
I na Monte Ca Cassino.
No.
To jest, co to jest?
Papierośnicza.
Tak, tu miał papierosy, tak? W środku. A tu co tu jeszcze jest?
Zegarek.
Który nosił, tak? Tu jeszcze miał takie rzeczy jak lornetkę na przykład.
E. Żeby trafiła żołnierzów.
Tak, tu miał na tytoń.
Hmm. Hmm.
Tu miał jeszcze, o, to jest bardzo ładna rzecz. Tu jest kompas. Taki malutki kompas, żeby wiedzieć, gdzie jest w terenie. Tu jeszcze jest jedno odznaczenie tego pana, także dużo musiał na tej wojnie walczyć. Tu mam jeszcze, no, no ten sprzęt.
Jeszcze jeden sprzęt, bo to trąbka.
I zaraz pokażemy, gdzie on walczył. O, tutaj walczył, to jest właśnie Monte Cassino. I żołnierz jeszcze musiał mieć zawsze przy sobie dokumenty. Jak nosił odznaczenia, to miał dokumenty, tak.
Dokument.
Książka, książka żołdu. Tu jest sakrament święty bierzmowania, nawet to zachował się. I dokumenty, a między innymi nadania odznaczeń.
No, a tutaj co mamy, Stasiu, po prawej stronie? Obraz, co jest na tym obrazie? Bitwa.
Dwa.
I co oni tam robią?
Walczą.
Kto z kim tam walczy? Zobacz. Jest tutaj i księdza mamy, i samolot mamy, i żołnierzy mamy, karabiny, tak? Dzieje się dużo.
A gdzie jest ta bitwa?
To jest pod Warszawą chyba, pod Radzyminem wydaje mi się.
Wszystkie dzieci pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew.
Ja?
Ha?
Powstańcze dziecko. Dziecko powstania.
Nie.
Chciałem wam pokazać, co to jest zestaw z Powstania Warszawskiego, tak?
Hmm? Go. Tak.
W skład niego wchodzi oryginalna opaska.
O.
Musiała być z pieczątką Wojska Polskiego i z numerem. Tu są jeszcze dodatkowo nieśmiertelniki, które na szyi nosił żołnierz. I zestaw pamiątek po nim. A tu jest jeszcze z obozu, w którym był bransoletka. Powiedz, dziękujemy.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich.
Mam nadzieję.
Wiem, że moje przedstawienie było bomba.
Czy masz nadzieję, że było bomba?
Co to jest?
Boska?
Co? Matka Boska?
Hmm?
Mhm. A to? Odznaczenie jakieś.
Oznaczenie krzyżowe.
Mhm.
Oznaczenie krzyżowe.
A to?
To jest do otwierania listów. Robione z kawałka liny.
Kawałka liny?
że na drodze kurz i śnieg i
A to?
A to?
A skusisz się
A to co to?
pudełko.
To jest na papierosy, papierośnica.
Mhm.
Kolejna papierośnicza.
Mhm.
Kolejnego.
A tu Jacek kupiłem dwudziestego roku. Naszej pani dyrektor
Kolejna. A to o, kolejna oznaczenie.
z Warszawy.
Znów piękne dziewczyny za wojskiem szły, a że w oczy deszcz, to nic.
Cztery.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.
Co nam spadł przemoc.
Owcza przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Marsz.
Masz do broszki, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przyrodem złączył się z narodem.
Uhu! Brawo!